Witam, z tej strony Pepito i tu ciąg dalszy Warhammer, kampania zielonoskórzy. Tak jak zawsze przejdziemy sobie na mapę strategiczną. Zobaczymy, jak to wygląda. Tutaj z chaosem pokonaliśmy jedną armię, zostały jeszcze dwie, więc niedługo, niedługo będziemy już powoli kończyć. Krasnoludy przejęły nam tutaj jedną z osad, ale my już idziemy odbić ją, więc nie będzie problemu. Tutaj te księstwo graniczne oblega nasz Barak War, ale my tu też już idziemy armią, więc powoli, powoli ich złapiemy. No i co? I to na razie to wszystko, więc wracamy na zwykłą mapę. I dobra, i teraz tak jak tu, z tym księstwem warszawskim. Księstwem granicznym, przepraszam bardzo. Tryb marsz, nie dojdziemy. Weźmiemy sobie tak. Barak War, zaniechaj ataku. Kurde, mogą nam przejąć ten Barak War. On się lekko kurzył. Dobra. Weźmiemy sobie tak, ustawimy. Dobra, i teraz jak to wygląda sytuacja? Musimy iść tu drugą armią. Musimy sobie, może byśmy sobie zrekrutowali. Oczywiście to byśmy wzięli. To było dobre. No i to wszystko chyba. Zobaczymy, czy jeszcze mamy coś. Tak naprawdę już nic tu nie mamy. Tak, musimy czekać. Następna tura. No spokojnie, to nie piwo, to cisowianka, więc spokojnie. Nie piję nagrywając. O. Złapaliśmy krasnoludy. Nie musimy tego w ogóle ciągnąć, bo za mała armia, więc nie ma co pokazywać wam. Oczywiście uzupełnienie jednostek. O! Dwie armie na jedną. Czy my mamy szansę? Oczywiście, że mamy szansę. Więc moglibyśmy ją rozegrać. Ciekawe by było. Czy oni mają coś oprócz łuczników? Nie. Dobra. Więc stoczymy tą bitwę i zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Ciekawe. Czy uda im mi się go rozwalić? Dobra. Zrobimy coś takiego. Ustawimy sobie tak. Tutaj weźmiemy sobie. Ustawimy sobie tutaj łuczników. Ustawimy sobie. O tak. Co tu jeszcze możemy? Tak, jeźdźców. Ustawimy sobie na pewno dziki. Weźmiemy sobie tutaj. Nie, nie widać ich. Ich chyba nie da rady schować. Szkoda. To sobie tu ustawimy. Czy da się ich tu schować? Nie, ich się nie da schować. Więc my ustawimy ich sobie tutaj. Trolle będą na środku. Ustawimy sobie bardziej tak. Co tu jeszcze mamy? Tu ustawimy sobie i tu ustawimy sobie bohatera. O tak. No i dobra. I co my możemy? Rozpocznijmy bitwę i zobaczymy, co on tu będzie chciał wykombinować. Czy on tu do nas podejdzie? My możemy ustawić tutaj tych chłopków, żeby oni nie biegali za przeciwnikiem. Już strzelamy. Już strzelamy. Zmęczony ostrzał. Ochoczo wygrywa aktualną walkę. Tutaj trochę dostają. O, dobra. Musimy zwolnić. Ustawiamy ich.
Boy, big and smash 'em! Please move! The war is here! Let's have some! Run, boys! This is it!
Dobra.
We're the great tide! Shifting!
Tu wchodzą już te orki. Bohater. Ustawimy sobie tu bohatera.
The war is here!
Dobra. Ustawimy sobie jazdę.
Horses leg. Smash up
Dobra, jak nasza jazda?
We want war. Run, boys!
Dobra, ustawiliśmy sobie jazdę.
Show us the enemy. Choppers ready. Moving fast.
Dobra, zobaczymy, jak to wyszło. Tu już sypią w nas. Tu idzie kolejna pomoc. Tutaj sobie radzimy dobrze z tą pierwszą.
Here we go. Smash 'em!
Dobra, ustawimy sobie tutaj. Dobra, jak to wychodzi?
Go, go, go! War chariot! We had a great time. Here's the fight. Do it! Slaughter! Here we go! I understand. Shifting! What you want? Slaughter! More monsters!
Dobra. Trolle tu wbiegają, niech oni się wrócą. Ten troll się już poddał? Chyba tak.
The Black Hawks will win! War chariot! Shifting! Move it!
Dobra, jak to wygląda?
Four boy biggins! Moving fast! War chariot!
Musimy się wycofać.
Moving fast! Run, boys! We want war! All right! Time for slaughtering! War chariot! Where the brain time?
Dobra.
Let's get some! Doing it! I understand! Choppers ready! Black Hawks roll! What? Let's do this!
Dobra. Musimy wycofać bohatera.
What about? All right! Slaughter!
Jak to wygląda sytuacja? Mam nadzieję, że uda nam się coś ugrać.
Dobra. Tutaj z tym przyspieszeniem. Dobra. Zobaczymy, jak to wyjdzie z przyspieszeniem. Mam nadzieję, bo tu nic ciekawego się nie dzieje. Chyba dostaniemy jednak baty. Weźmiemy tutaj. Moi wojownicy uciekają. To nie jest na rękę. Piechota z mieczami. Musimy tutaj wjechać w nich. Nasi trolle dostają jednak. Jak to nam idzie? Dobra, chyba wygraliśmy. Duże straty. Zakończymy bitwę? Nie, jeszcze ich trochę pognębimy. Przyspieszymy. Niech stracą jak najwięcej. No i chyba teraz zakończymy dopiero. Chyba że tu jeszcze możemy coś zrobić, ale nie, zakończymy bitwę, nie ma co ciągnąć jej. No i dobra, zobaczymy, jak to wyglądało. Straty 243. O dziwo nie tak dużo, jak myślałem. Oni tu ogromne straty, ten drugi trochę mniej, ale ten pierwszy bardzo dużo stracił. No, bardzo dobrze nam wyszło w miarę, nieznaczne zwycięstwo. Ale zostało nam ponad połowa armii. Szybko sobie tutaj odpokutujemy. Oczywiście uzupełnienie strat. Dobra, i co tu? Wampiry będą tu jeszcze coś próbowały zrobić, ale oni są wróg zabity w boju. Bardzo dobrze, cieszymy się. Tutaj nasz kolega dostaje umiejętność.
Co my tu mamy? Rozkład duszy. 30 do pana. Oczywiście to bierzemy. I atakujemy. Pooblegamy. Weźmiemy sobie tak i tak. O, będziemy oblegać. Tutaj mi się przypomniało, że mamy armię jeszcze też bardzo mocną. Bardzo mocną. Taką, która powinna coś zdziałać. Przydają się jednak łucznicy jeszcze. 4 łuczników. I weźmiemy sobie jeszcze trole. Tak, to będzie dobre. Tu mamy jednostki, możemy ich zaatakować. Czy mamy szansę? Tu już nie ma co prowadzić. Oczywiście, że nam się udało. Pokonaliśmy. Możemy w końcu poulepszać sobie jednostki. Weźmiemy to podstawowe. Właśnie. Wiem, co musimy zrobić. Umiejętności. I on będzie wędrowiec, szabrownik. I dobra. I teraz my musimy tutaj zrobić tak i pancerz przeznaczenia. Tu jest na max. Ostrze szermierza. Co te ostrze szermierza? Obrona, atak w zwarciu. To dobrze. Nowy amulet. Odporność na magię 15. Odporność na magię 20. O, to sobie weźmiemy. Kamień oszustwa. Dobra. To sobie weźmiemy. A tutaj możemy sobie go trochę podszkolić. Pancerz. Weźmiemy sobie tak. Wyjące ostrze. Wolimy to sobie wziąć. Odporność na magię, odporność fizyczna. Tak, to sobie weźmiemy. Zaklęte przedmioty. Weźmiemy sobie to. Wierzchowiec. Nie mamy. Teraz tu co możemy sobie zrobić? Dla jednostek nocnych goblinów zmniejszenie spatrzenia wampirycznego. Jeńcy schwytani po bitwie. Durnięty nietoperz. Przychody z plądrowania. Dobra, weźmiemy sobie, ustawimy. Trochę mi się ścina laptop. Chyba w taką temperaturę, bo my mamy w Szczecinie, nagrywam przy 34 stopniach, więc może dlatego się lekko ścina.
No dobra, co my jeszcze możemy tu zrobić? Dobra. Chyba będę musiał zakończyć to. Tak, chyba to będę musiał zakończyć, więc do zobaczenia następnym razem. I co? I widzimy się następnym razem na następnej sesji. Dzięki bardzo, do widzenia, pa.